Sfochowane, obrażalskie, burczące, nieprzyjemne. Takie bardzo często bywają nasze nastolatki. A przecież to nasze ukochane dzieciaki i święta są doskonałą okazją, aby prezentem, upominkiem przypomnieć im, że kochamy ich jak nikogo i że są dla nas całym światem, bez względu na to, jak często się kłócimy. Nazywam się Beata Sobczyk, jestem edukatorką rodziców i w tym odcinku pomogę Ci przypomnieć sobie, czym się kierować i jak wybierać prezent dla nastolatków z sercem, miłością i zrozumieniem. Kupowanie prezentów maluchom bywa dużo łatwiejsze, bo łatwiej ich ucieszyć, łatwiej ich zaskoczyć i zwykle wiemy, co im się spodoba. Z nastolatkami natomiast już jest dużo trudniej. I pierwsza ważna rzecz. Nie chciałabym, żebyś miał, miała wyrzuty sumienia, że nie wiesz, co kupić swojemu nastolatkowi. To bywa trudne, bo nastolatki są bardzo wybredne. Czyli jeżeli wymyślą, że chcieliby zieloną bluzę, to to jest najczęściej konkretna bluza w konkretnym odcieniu zielonego, w bardzo konkretnym kroju. Jeżeli mm, też nastolatki są dosyć skryte, nie dzielą się wszystkim, zaczynają z nami spędzać mniej czasu, więc siłą rzeczy nie mamy dostępu do wszystkiego, co siedzi w ich głowach i do wszystkiego, co by chcieli. Kolejna trudność, nastolatki często mówią po prostu pieniądze, a my rodzice nie chcemy, żeby to były pieniądze, chcielibyśmy im często coś kupić, żeby no to był taki prezent, prezent. I ostatni punkt naszych trudności, oni po prostu sami często nie wiedzą, co by chcieli. I tutaj zatrzymam się na chwilę, bo czy oni naprawdę nie wiedzą, to Wam opowiem później. Tymczasem zapraszam Was do obejrzenia całego odcinka do końca, bo na końcu zdradzę Wam mój sekret, mój tajemniczy sposób na to, co zrobić, aby te prezenty dla nastolatków były jeszcze bardziej trafione i były takimi pewniakami. A tymczasem cztery rzeczy, które warto brać pod uwagę, szukając prezentu dla nastolatka. Po pierwsze, uważnie ich słuchajmy. Dzieciaki często starają się przemycić tak delikatnie nam pewne informacje. Czasem bardziej wprost, mówiąc, o, Franek ma super słuchawki, Kasia ma ekstra bluzę, albo wiesz, Adam dostał fantastyczne coś tam, tak? I oni to mówią tak niby niezobowiązująco, ale pod tym często kryje się taki przekaz, pamiętaj o tym, też bym się z tego bardzo ucieszył, ucieszyła. Hmm? Albo robią to w taki bardziej zawoalowany sposób. Hmm, na te wycieczki w góry to przydałby mi się taki bardziej profesjonalny plecak.
Albo po ostatnich wakacjach wiem, że przydałaby mi się nowa walizka. Hmm? Miejmy w sobie taki nawyk, nawet notowania tego, wychwytywania, zapamiętywania. Wiem, że nie każdy ma w sobie tę uważność, a warto o nią zadbać. To bardzo pomaga, bo wtedy jesteśmy w stanie naprawdę trochę spełnić ich marzenia. Dwa. Pamiętajmy, że to jest prezent dla dziecka, nie dla nas. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Bardzo lubicie chodzić do teatru i macie ogromną ochotę wybrać się tam z waszym nastolatkiem, ale wasz nastolatek jasno mówi, nie lubię teatru. To wtedy, jeśli w jakiś weekend powiemy, słuchaj, wiem, że za tym nie przepadasz, ale wiesz, bardzo mi zależy na tym wyjściu z tobą do teatru. To jest dla mnie bardzo ważne. Powiedz tylko, którego dnia i pójdziemy razem. To jeśli macie dobrą relację, to na pewno zadziała. Natomiast jeśli w takich okolicznościach dacie te bilety w prezencie i powiecie, słuchaj, jak super, idziemy razem do teatru, to to nie będzie fajny prezent. Jeżeli masz ochotę iść do teatru z dzieckiem, z nastolatkiem swoim, to kup to sobie te bilety w prezencie, a nie jemu. Jeżeli on jasno deklaruje, że tego nie lubi. No bo oczywiście inna kwestia jest, jeśli on to lubi, tak? Albo jeżeli są to, nie wiem, bilety na koncert, na który ty średnio masz ochotę, a dziecko marzy. No to wiadomo, super prezent. Ale myślcie o potrzebach i preferencjach waszego nastolatka. Nie filtrujcie ich przez siebie. Te prezenty będą dużo, sprawią dużo większą radość. Punkt trzeci. Idąc za ciosem, pokonaj własne przekonania na temat tego, co jest ważne dla twojego nastolatka. Mm, opowiem Wam to na przykładzie grania online, które w wielu domach jest takim punktem zapalnym wielu konfliktów. I teraz tak, mamy dziecko, dla którego to granie jest bardzo ważne i mamy też rodzica, który widzi, że to granie jest dla dziecka ważne, ale nie chce przykładać do tego ręki, bo mówi, on i tak dużo gra, kłócimy się przez to. Moim zdaniem y, lepiej by się uczył, więcej czasu by spędzał z kolegami, lepiej by wykorzystywał ten czas, gdyby nie to granie. I my wtedy w tym takim przekonaniu, że nie chcemy do tego y, dokładać ręki, przykładać, y, wiecie, dokładać tam jeszcze, nie wzbogacać tego doświadczenia, bronimy się rękoma i nogami, żeby nie kupować temu dziecku nic, co służy do grania. Ale spójrzcie na to inaczej. Być może i to zwykle działa, tak? To nie jest tak, że być może. Ja wiem, że to działa. Jeśli my wiemy, że to granie jest dla dziecka ważne, to jeśli kupimy mu coś, co służy do grania, wymarzone słuchawki, dodatkową grę, jakieś, wiecie, cokolwiek, co wiecie, że jemu się przyda, to wysyłamy tym samym sygnał, hej, różnie się między nami układa, wiem, że nie zawsze mm, po, ma, rozumiemy się w tym temacie grania, nie zawsze tak samo postrzegamy jego rolę i jego istotę tego grania w Twoim życiu, ale pamiętaj, że Cię kocham i to, co jest dla Ciebie ważne, widzę, co jest dla Ciebie ważne i staram się to szanować. I ja Wam obiecuję, że w takich okolicznościach to ten prezent nie tyle przyłoży się do pogłębienia problemu, tylko wyśle jasny sygnał, widzę Cię i widzę, co jest dla Ciebie ważne, a to jest zawsze taka uproszczona wręcz droga do wzmocnienia relacji. A zawsze Wam powtarzam, że ym, bazą do porozumienia i do rozwiązywania konfliktów i do unikania eskalacji różnych zatargów jest właśnie relacja. Podo- y, więc, a jeśli, przepraszam, bo się pomyliłam, a jeśli macie wątpliwości, czy tego grania nie jest za dużo, że rzeczywiście ono bardzo rzutuje na codzienność, to wypatrujcie mojego nowego produktu, bo w styczniu będę miała dla Was coś naprawdę super fajnego i super dobrego. Możecie się na dole zapisać, tam zostawiam link do newslettera, żeby Was na pewno nie ominęła informacja o premierze. To oczywiście dotyczy nie tylko grania. To dotyczy także kosmetyków. Teraz mnóstwo nastolatek, znaczy nie teraz, zawsze przychodzi taki moment w życiu nastolatki, że one zaczynają szaleć na punkcie kosmetyków. Nie wszystkie, ale duża część. I my na myśl, że mamy kupić kolejny błyszczyk, tusz do rzęs, krem czy cokolwiek, myślimy sobie rany. Ona już ma tego trzy razy tyle co ja, a ma taką piękną cerę, po co jej to? Hmm? Wyślijmy znowu sygnał tej dziewczynie, szanuję Twoje potrzeby, widzę, co jest dla Ciebie ważne, cieszę się, że się czymś interesujesz, tak? To samo jest z ubraniami. Nam się może wydawać, że skoro już ma cztery bluzy, to po co piąta, a jeszcze taka droga, można kupić o połowę taniej. To ma być przyjemność dla Waszego dzieciaka. Niech nauczy się też, że prezenty to jest jakiś taki element celebrowania życia, sprawiania przyjemności, cieszenia się czymś. I myślę, że to jest doskonała okazja. Jeśli pokonamy te nasze blokady i wyjdziemy naprzeciw temu, czego oni naprawdę by pragnęli.
I ostatni, czwarty punkt. Pomyśl o takich rewirach życia Twojego nastolatka, gdzie on może czuć pewien niedosyt albo trudność. Na przykład, jeśli jesteś rodzicem bardzo takim wymagającym, który często zagania dzieci do y, nauki, do sprzątania, do obowiązków, tam nie ma chwili na zatrzymanie, to może, nie wiem, mata do masażu, y, zestaw do parzenia herbaty, coś, co twój nastolatek trochę lubi, ale trochę w tej codziennej bieganinie nie ma na to czasu. Tak? Takie różnego rodzaju masażery, na przykład na kark, są super relaksujące, odprężające i zawsze dają chwilę wytchnienia. Jeżeli masz poczucie, że twój nastolatek bardzo szybko się do czegoś zapala i często to porzuca i dużo w waszym życiu jest takich rozmów o tym, że bez sensu coś kupować, bo zaraz to się nie przyda, że znowu chciał i nie używa i tak dalej, to może warto kupić coś, co jest jego aktualną zajawką. Nie wiem, czy można to zrobić miesiąc przed świętami, ale <laughs> wytrzymajcie jeszcze trochę. Wiecie, jakimś taką pasją, hobby, żeby znowu wysłać sygnał, hej, widzę, że Cię to zainteresowało, spróbuj, może to zostanie na dłużej. I nie wypominać, jeśli to się nie uda. Zastanówcie się, gdzie Wasze dziecko może mieć trudności, na przykład długie dojazdy do szkoły, nie wiem, gryzące swetry, czyli jest zimno, a nie lubi tej odzieży takiej ciepłej, odpowiedniej. Być może marznące stopy albo dłonie. I warto wtedy tę coś, na coś się skarży regularnie, ale odrzuca jakieś tam nasze rozwiązania. Być fajnie jest zaopiekować ten kawałek, tak? Czyli nie wiem, kupić słuchawki i powerbanka na te dojazdy, albo kupić coś z wyjątkowo miłej dzianiny, z jakąś wyjątkową mieszanką y, ciepłych włókien, jakiś tam wełen różnych, ja się na tym nie znam totalnie, y, żeby było miłe dla ciała. Albo ogrzewacz do rąk, albo nie wiem, ciepłe kapcie, wiecie, cokolwiek. Y, I o ile kapcie wydają się średnim prezentem dla nastolatka, to jeżeli to będą doskonałej jakości wełniane kapcie dla dzieciaka, który, któremu bardzo marzną stopy, to widzicie to połączenie, to już jest pokazanie, chciałam o Ciebie zadbać. I przykład z kapciami jest akurat z mojego domu i to był cudowny prezent, zarówno dla mojego męża, jak i dla mojego syna. Więc To są wszystko sposoby, żeby wysłać taki sygnał tym naszym nastolatkom: kocham Cię, jesteś moim dzieckiem, chcę dla Ciebie jak najlepiej. Staram Ci się tym prezentem pokazać, jak bardzo Cię kocham, jak bardzo Cię widzę, Ciebie i Twoje potrzeby. A teraz jeszcze słowo o pieniądzach. Ja na przykład bardzo nie lubię dawać w prezencie gwiazdkowym pieniędzy, ale wiem, że są sytuacje, kiedy to jest najlepsze, co możemy zrobić. Więc ja sobie zawsze myślę, że możemy to wymienić, zamienić niejako na kartę podarunkową do ulubionego sklepu. Możemy też te pieniądze tak jakoś ładniej opakować. Wiem, że Ula Pedantula kiedyś robiła taki odcinek o tym, jak ładnie dawać pieniądze na wesele, na ślub. I tam jest kilka podpowiedzi, z których na pewno można skorzystać, więc ja już tutaj nie będę wymyślać. I teraz mój sekretny sposób na to, jak sprawić, żeby te niespodzianki były na pewno bardzo trafione. Ja, słuchajcie, się kontaktuję ze znajomymi moich dzieci, czyli piszę es em es a albo znajduję ich na Messengerze. Często do najbliższych znajomych naszych dzieci, przecież mamy kontakt. I ja do nich piszę, słuchaj, zastanawiam się, czy to jest dobry pomysł, albo może mm, byłyście razem na mieście, tak? Być może widziałaś, że coś wpadło w oko mojej córce. Albo wiem, że chodzicie razem, nie wiem, na siłownię, na treningi, jakieś coś. Słuchaj, co by się przydało tutaj, tak? I po pierwsze, tym dzieciakom jest zwykle bardzo miło, że się z nimi kontaktuję i w ogóle się na maksa angażują. Po drugie, podpowiadają z sercem i to są sprawdzone prezenty. A po trzecie, kiedy nasze dzieci się dowiadują, że taką drogą to zostało dopracowane, to jeszcze bardziej sprawia im to jeszcze większą radość, bo widzą ten wysiłek, który był w to włożony nie tylko od naszej strony, ale też od bliskich im osób. To co? Mam nadzieję, że podpowiedziałam Wam trochę, jak szukać tych prezentów, czym się kierować, żeby było łatwiej. Jeżeli uważacie, że to były wartościowe treści, to koniecznie zostawcie serduszko, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nic Was nie ominęło i podzielcie się w komentarzu, co ewident, co finalnie wybraliście dla swoich nastolatków. Ściskam Was mocno i do następnego odcinka.